Hejka, hejka moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie kontynuujemy zadania z poszukiwaniem Loretty. Także dobra, poszukiwania trwają. Buldożer już pewnie oczyścił drogę. Jedź z powrotem do klifu i poszukaj Loretty. Pospiesz się, Ashley. Dobra. Yy, gdzie my to mamy jechać? Tam, dobra. Pewnie my ją zaraz znajdziemy, ale powiem wam, że bardzo bym chciała w przeciągu kolejnych kilku odcinków wbić mm, ósmy level postaci, ponieważ teraz jestem bazar koni. E, I chciałam sobie kupić belgijskiego, a jest właśnie od ósmego poziomu postaci. A jest o wiele taniej, więc po prostu <laughs> bardziej się oczywiście opłaca. No, tak myślałam, że ją znajdziemy. Okej. Co ty tu robisz, Ashley? Oddaliłaś się od stajni. Tan cię po mnie wysłała, to takie miłe z jej strony, z twojej chyba też. Nie to, żebyśmy potrzebowali z Bartokiem ratunku, to tylko niewielkie osuwisko. Jeśli chodzi o naszą poprzednią rozmowę, to przepraszam, jeśli nie byłam zbyt miła. Jak mawia Tan, odrobina życzliwości może wyzwolić u innych to, co najlepsze. Nie obiecuję, że dostaniesz się do Bobcatów, ale to nie znaczy, że nie możemy być koleżankami. Co? Chyba nie myślałaś, że powiem przyjaciółkami? To i tak było dla ciebie komplement. Nie oczekuj zbyt wiele, Ashley. Tan i reszta pewnie strasznie się zamartwiają. Trzeba im powiedzieć, że nic nam nie jest. No dalej, Ashley, wracamy do stajni Moorland. To nie jest wyścig, nie musisz za mną nadążać. Po prostu dobrze się baw. W drogę. Okej, to sobie pojedziemy za nią. Lecimy, lecimy. Co ona tak wolno jedzie w ogóle? Dobra, już nie. Nieważne, nieważne, nieważne. Mm, okej. Czyli jednak nas wyprzedzi, no ale to jest tak zaprogramowane, żeby ona nas wyprzedziła. Dobra. Mm, okej. Co za gonitwa, ale cię z Bartokiem załatwiliśmy, nie miałaś szans. Och, nie przejmuj się tym. Ty i Robin dobrze się spisaliście. Jak się zbliżysz do mojego poziomu, to zorganizujemy prawdziwe zawody. Dobra. Mm, okej, to zobaczymy, co teraz Tan tutaj dla nas ma. Dziki szlak Bobcatów. Widziałam, jak jechałaś za Lorettą, Ashley, prawie ją dogoniłaś. Spokojnie, pewnego dnia jeszcze się z nią pościgasz. Jesteś już gotowa na prawdziwe wyzwanie. Może wypróbujesz dziki szlak Bobcatów? Zwykle pozwalamy tylko członkom klubu na korzystanie z tego toru, ale pomogłaś nam znaleźć Lorettę, więc już prawie jesteś jedną z nas. Na co czekasz, Ashley? Daj z siebie wszystko. No okej, to pojedziemy sobie. To właśnie, ten, ten wyścig. Ja go już w ogóle tyle razy <laughs> robiłam na moim takim ogólnym koncie, na którym nagrywam aktualizacje i w sumie inne odcinki, ponieważ tam mam piętnasty level, że to naprawdę, wiecie, przy trenowaniu koni, nie? Ale teraz chyba wyszła jakaś aktualizacja, że parę wyścigów, co tam sobie wybrali, można przejechać ile razy się chce dziennie, nie? No coś takiego wyszło niedawno. No i no, moim zdaniem to jest głupie, bo jednak to czekanie na to, że aż się wytrenuje tego konia, no to jednak było gdzieś tam fajne, nie?
A teraz mam wrażenie, że bardzo tą grę w ogóle próbują ułatwić tak na siłę. Żeby chyba więcej ludzi w nią grało, no ale idzie to chyba w przeciwnym kierunku, jak widzę. Okej, zaraz będzie końcówka. Dobra. Tutaj już chyba będzie ostatnie. Tak. Okej, mieliśmy brązowy czas. Mm, co za jazda. Masz lepszy czas niż niektórzy członkowie naszego klubu. Ty i Robin powinniście być dumni. Okej, dostaliśmy trochę expa dla mnie i dla konia. I znowu coś ma dla nas Loretta. Zobaczymy sobie. Witaj w klubie. Każdego roku przez bramę stajni Moorland przychodzi mnóstwo nowych jeźdźców. My, bobkaty, staramy się ich przyjąć jak najlepiej. Potem wracają do swoich lekcji jazdy i przyjaciół. Jednak czasami spotykamy kogoś, kogo przeznaczeniem jest zrobienie czegoś wspaniałego. Być może zbyt szybko cię skreśliłam. Wyciągnęłaś mnie z tarapatów, ciężko trenowałaś na naszych torach i wygląda na to, że ty i Robin stworzyliście naprawdę wyjątkową więź. Ashley, mam przeczucie, że masz przed sobą wspaniałą przyszłość. Z dumą powitałabym cię w szeregach bobkatów. Idź do Tan, to dostaniesz jedną z naszych kurtek. To coś w stylu honorowego członkostwa w klubie. Jeśli dalej będziesz dawała z siebie wszystko, być może pewnego dnia staniesz się członkiem oficjalnym. Okej. Loretta zrobiła z ciebie członka honorowego bobkatów? Wspaniale. Proszę, Ashley. Kurtka jeździecka tylko dla członków klubu, taka jak moja. Nawet jeśli Loretta nie uważa cię za pełnoprawnego członka, to i tak możesz z nami jeździć, kiedy tylko masz ochotę. Okej. Niedługo wbiję piąty poziom, to dobrze. A co tam ma dla nas tamta dziewczyna? To jest Stacy. O, cześć! Przyjaźnisz się z bobkatami? Naprawdę przydałaby mi się pomoc. E, znajdź brakujące pachołki. Ej, jestem Stacy i dopiero co przeprowadziłam się do Moorland. Kiedyś byłam w jednym klubie jeździeckim z kuzynką Loretty, Elizą, dlatego teraz Loretta i Tan zaprosiły mnie do bobkatów. Ale mam szczęście, że trafił mi się nowy klub, w którym mogę trenować. Jednak jeśli mam być szczera, tutejsze treningi są trochę niewystarczające. Szlaki przełajowe są świetne, ale naprawdę wyjątkowy klub cechuje dyscyplina. Potrzebujemy odpowiedniego harmonogramu i właściwych ćwiczeń, by przygotować konie i jeźdźców do zawodów każdego rodzaju. Loretta pozwoliła mi prowadzić treningi skoków przez przeszkody na tutejszym wybiegu. Tak się stajemy najlepsi, pomagając sobie nawzajem. Przy odrobinie ćwiczeń bobkaty będą naprawdę mocnymi zawodniczkami. A skoro masz kurtkę naszego klubu, jesteś jedną z nas i chętnie bym z tobą potrenowała. Ale najpierw potrzebuję więcej pachołków. No dobra, to znajdziemy sobie je. A ile mamy ich w ogóle przywieźć? A nie ma tego napisane. Okej. Czyli po prostu chyba musimy wziąć wszystkie.
Dobra, jeszcze tutaj mamy... Dziękuję, tyle pachołków powinno wystarczyć. Chciałabym umożliwić ci trenowanie na bardziej wymagającym torze z przeszkodami, ale mam pewien problem. Gdy przygotowywałam przeszkody do kolejnego treningu, skończyły mi się różowe drągi. Na szczęście Jenna pożyczyła mi kilka, ale zielonych. Wygląda jednak na to, że tego odcienia zieleni używają największe rywalki naszego klubu. Tak być nie może. Jak powiedziała Loretta, bobcaty ubierają się na różowo i używają różowego, nie tylko w środy. Czyli trzeba przemalować drągi na różowo, nie? Łap się za pędzel, im szybciej skończymy, tym szybciej zaczniemy lekcję. Dobra, czy ja będę musiała z konia siadać? Będę musiała. W sumie to oczywiste, ale dobra. Mm, okej. To ja wam to przyspieszę, jak ja maluję te drągi i widzimy się za chwilkę. Okej, moi drodzy, skończyliśmy. E, także dobra, wsiadam sobie na konia z powrotem. I już tutaj ogarniamy. No, nie chcę tego. Dobra. Drągi mają teraz idealny odcień różu bobcatów. Skoro Loretta nie będzie już miała nic przeciwko, mogę zająć się torem. Farba jeszcze nie wyschła, więc Robin będzie potrzebować twojej pomocy przy skokach. Chyba że chcesz, by maść twojego konia pasowała do barw klubu. Dobra, kochani, no i co? Na tym sobie będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. W kolejnym będziemy kontynuowali te zadania. Także ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!